Witam na kanale KaroRadki. Dzisiaj mamy początek października. Zaczyna się jesień, jesienne dni. Skończyło się piękne lato, które mieliśmy, więc postanowiłam przyjechać na naszą działkę w Wilnowie, gdzie mamy też, jak wiecie, swój ogródek z krzewami, z jeżynami, z agrestem, z pożyczkami i tak dalej. I dzisiaj właśnie pomyślałam o tym, żeby przyjechać do tego ogrodu naszego. Wzięłam sobie dzień wolny z pracy, żeby mieć cały dzień, żeby móc poświęcić na nasz ogródek, na porządki. Radek został niestety w pracy, a ja mam dzisiaj dzień wolny i pokażę Wam, jak będę porządkowała nasz ogródek, który pozyskaliśmy od poprzednich właścicieli. Więc tak jak już wiecie, że właściciele zostawili dużo, krzy-, dużo krzaczków nam z owocami, no i by trzeba było je troszeczkę zapielęgnować, żeby w przyszłym roku te owoce były bardzo smaczne, dużo ich było. Zapraszam. No jestem na swoim ogródku w Wilnowie i jest dzisiaj dzień pracowity, jest czwartek, początek października i pokażę Wam, jak pracuję w moim ogródku. Trzeba trochę zgrabić trawy pościnanej. Mój tata pościnał trawę kosiarką ręczną, a ja teraz muszę ją zgrabić, żeby na przyszły rok była ładna trawka. A to co? Jakieś cegłówki znalezione, niepotrzebne, trzeba je wyrzucić. Praca ciąg dalszy. Zrobiło się już ciepło na tym ogródku. Słuchajcie, mam tutaj naturalny kompostownik w naszym ogródku, dosyć jest duży. I tutaj już zaczęłam wybierać ten kompostownik, żeby podsypać owocom, krzaczkom trochę witamin, żeby na przyszły rok były duże owoce. Czyli zakwaszamy ziemię.
Zabieramy kompostownik. Tak wygląda e, nasz kompostownik i to będziemy podsypywać pod drzewka. Idziemy sypać kompostownik pod krzaczki. Tutaj oto te krzaczki, tutaj agrest. Tutaj podsypiemy najpierw pod agrest. To jest akurat porzeczka przycięta już, jest nawóz tak posypany, trochę rozgarnęłam. Nie musi być blisko tych korzeni, może być trochę dalej, nawet lepiej, bo i tak jak deszcz będzie padał, to krzew się zasili tą wodą, mieszanką, która będzie z tego błotka zlatywała do dołu, do korzeni, tak? Tutaj mamy numer dwa agrest, numer trzy agrest. Tutaj jest e, chyba borówka. Tutaj jest znowu agrest, też jest podsypany. Nie sypałam dużo, mm, bo też wiadomo, że im za dużo, tym e, może gorzej, więc tak umiarkowanie e, tego nawozu dawałam. Tutaj troszeczkę malinki, <laughs> jedna malinka dostała witamin, inne nie. Tutaj są trzy maliny, inne nie dostały, to zostawię na przyszły tydzień. I tutaj są jeżyny już powycinane, te stare gałęzie. To zrobiła moja mama, za co jej bardzo dziękuję, że mi pomogła. W przyszłym tygodniu będę tutaj znowu sypała nawóz pod jeżyny, żeby miały te witaminy. Jak się ładnie <laughs> zrymowało, co nie? No i tutaj też ta jeżynka została do podsypania nawozem. I tutaj jest jakiś krzaczek. Także tak wygląda uporządkowany ogródek. Ja się cieszę z dzisiejszej pracy. To są krzewy za rok, jak będzie, będą kwitły, będą się rozrastały. Też nagram, jak one po takich porządkach wyglądają. Mam nadzieję, że będą rosły i będą piękne, zdrowe owoce i smaczne. Zobaczcie, nazbieraliśmy też ostatnie nasze jeżyny z krzaczka przed y, przycinką tych krzaków. Tyle uzbierało nam się jeszcze zebrać mm, słodkich jeżyn. Naprawdę są smaczne. Ja je skosztuję. Po, mamy teraz chwilę przerwy.
No i na butli gazowej możemy sobie zrobić kawkę. Zobaczcie, zobaczcie, tutaj jest nasz domek, tył domku i graniczy z lasem. I przy tym lesie mamy zaraz przy samym domku oto piękne takie grzyby. Zobaczcie, ile, jaka to jest radość mieć koło swojej posesji takie cudowne skarby. A tam dalej w lesie też łatwo jest znaleźć grzyby. O, na przykład zobaczcie, dwa kroki dalej taki malutki maślaczek. No i pewnie gdzieś tutaj jeszcze są. Ale te są piękne okazy. No, w ciągu dwóch tygodni pojawiły się takie cudeńka. Trzeba je zerwać. Zdrowy grzybek. No i drugiego zrywamy. Nie są e, mokre też grzyby, przemoczone, więc są suchutkie, ładne, dojrzałe cudeńka. O, ten może jest trochę brzydszy. Oj, i to bardzo brzydszy, ale go zerwiemy, żeby tutaj nie czuł się samotnie bez swoich kolegów. Oj, tutaj jakoś dziwacznie zaczął ros- rosnąć. Mm, o nie, to ślimun. Ślimun go podjadał. Dlatego on tak dziwnie rósł. Tutaj taka jakaś, nie wiem, brzydka część. To wyrzucimy, niech jeszcze ślimaczki się pożywią. O, tutaj też duże. Trzeba zerwać. O, piękny. I drugi. O, proszę bardzo, przyjaciel szuka jedzonka. Cześć. Zostawiłam ci trochę jedzonka, także możesz się posilić. Tutaj są maleństwa, ale te maleństwa chyba zostawię do przyszłego tygodnia. I za tydzień zobaczymy, jak one urosły. Tutaj wcześniej były już zbierane. Obok rosły. Tutaj jest takiej wielkości grzybek. Tego może Zerwiemy. A co tam? A te zostawimy maleństwa, bo szkoda je zrywać. Nazbieraliśmy grzybów. Mama jeszcze poszła więcej pozbierać. Słuchajcie, zrobiło się troszeczkę już zimno, więc te prace ogródkowe na dzisiaj yy, zakończę. Yy, może yy, jak macie jakieś podpowiedzi yy, co do porządkowania ogrodu na przyszłość dla mnie, to możecie pisać w komentarzach. Jeśli mm, podobało Wam się oglądanie tego filmiku mojego, y, który był y, jako pierwszy filmik y, mój cały y, zrobiony y, bez Radka. Y, pozdrawiam Radka. Y, to zapraszam y, do subskrypcji naszego kanału. Dajcie łapkę w górę. Y, wtedy będziecie nas w, w ten sposób motywować do y, częstszego nagrywania y, filmików. Także pozdrawiam. Do zobaczenia w następnym y, filmiku. Pa!